Dzień dobry. Ser gouda to jeden z najpopularniejszych serów na świecie. Stanowi on przeszło pięćdziesiąt procent światowej konsumpcji sera. Pierwotnie pochodzi z Holandii, z miejscowości Gouda. Nazwa sera nie jest chroniona, stąd stała się ogólną klasyfikacją dla wszystkich serów produkowanych i sprzedawanych pod nazwą Gouda. Zazwyczaj wytwarzany z pasteryzowanego mleka krowiego. W stu gramach omawianego sera jest dwadzieścia siedem gramów tłuszczu, z czego większość stanowią kwasy nasycone, bo aż osiemnaście gramów. Jak wiadomo, ich nadmierne spożycie nie jest zalecane. Zwykle jednak sera nie spożywamy zbyt dużo. A zatem ryzyko zachwiania prawidłowego bilansu kwasów tłuszczowych jest niewielkie. Ser ten nie zawiera węglowodanów, a co za tym idzie laktazy. Jest za to źródłem pełnowartościowego białka, bo zawiera go aż dwadzieścia sześć gramów na sto gramów. Stanowi ono podstawowy budulec naszego organizmu. Ser jest bogaty w dobrze przyswajalny wapń. Warto zaznaczyć, że wapń to podstawowy składnik naszych kości i zębów. Omawiany ser zawiera sporo soli, jeden i trzy grama na sto gram produktu. Jednak w plastrze jest jej ledwie zero przecinek dwadzieścia dwa grama. Spośród witamin na uwagę zasługuje duża zawartość witaminy A. Wspomaga ona układ odpornościowy oraz proces widzenia, zwłaszcza o zmroku. Ser żółty stanowi także źródło witaminy B dwanaście. Bierze ona udział w procesach krwiotworzenia, zapobiegając tym samym anemii. Analizowany ser został wzbogacony kulturami bakterii kwasu mlekowego. Usprawniają one procesy trawienne i sprzyjają wypieraniu bakterii patogennych z jelit. Omawiany ser gouda charakteryzuje się sprężystym miąższem i nielicznymi otworami wielkości ziarna. Doskonale się topi, dlatego też świetnie sprawdza się w daniach na ciepło, takich jak pizza, zapiekanki, tosty czy fondue. To również sprawdzony dodatek do kanapek i innych szybkich przekąsek. Z uwagi na nieobecność w nim laktozy może być śmiało spożywany przez osoby z nietolerancją na ten cukier.